Wow, Sinatra.
Ale mamy numer telefonu.
Cześć, kochanie. Halo?
Mordo, to ty dzwonisz.
Przepraszam.
Dawaj, dawaj.
Najman jedzie!
Ale ej, poświęćcie, poświęćcie! Świećcie latarki, latarki! Czekaj, bo nagrywaj to! Nagrywaj, nagrywaj! Tutaj jest pan Masiński, ja kurwa robię nogę. Dawaj! Daj, jeszcze raz, daj jeszcze raz!
Można?
Dobra, ale tak wchodzie, dobra?
Dobra, siema.
Bo nie chcę tak dłużej stać, ale możemy sobie... Siemanko, to idziemy i robimy fotki, dobra?
Powiesz coś do vloga szybko?
Mogę coś powiedzieć.
No to
Jaki to jest vlog?
Nie, no nie przedszkole.
Za co?
Nie przedszkole, taki kanał na YouTube.
No to pozdrawiam ten kanał i życzę jak największej ilości subskrypcji.
Dziękuję.
No nie wiem, co więcej mogę powiedzieć, nie wiem, jaki jest content kanału, ale... Ale poz pozdrawiam, no mam nadzieję, że się dobrze bawicie.
Dawaj!
Mocniej! Mocniej!
Daj mu!
Dawaj fotę. Chodźcie tu, bo mi zimno będzie w tej koszulce. No, chodź.
Powiesz coś do odcinka?
Jasne, jakiego odcinka?
E, vloga.
Dawaj.
No to... E, ja, jak to jest być tak sławnym, z takimi sławnymi osobami robić wywiady?
No
Z wami jestem bardzo szczęśliwy, że mogłem was poznać i że mogę serio spędzić z wami chociaż chwilę czasu.
Dziękuję.
Tylko operator cię nie może strofować. Dawaj, mów coś, mów coś, bo wtedy wiesz, nie zadam dobrego pytania.
Mogę, mogę face to face?
Tak, o, o, o jedzenie.
Dobra.
To trzymam ci. Duży chłop.
Ale ty już jesteś.
Już teraz się boję i się odwrócę w tę stronę. Tak, może, dawajcie, bo...
Dobra, jest subik.
No jest, pozdrów widzów.
Pozdrawiam każdego. I mogę pozdrowić brata?
Pewnie, mów, no.
To pozdrawiam brata Sebastiana.
No i dobra, gites.
Nitro, powiesz coś do odcinka?
Nie.
A...
Two thousand years later.
Robi wrażenie.
Mano!
Siema. Macie pana, proszę.